Siemanko, z tej strony RaDzio i to jest drugi odcinek Small Worldu i dzisiaj pokażę wam zmiany, jakie zaszły na wyspie. Te osoby, które zostały dodane, są już poinformowane, dlatego nie powinno być nieścisłości. Dobra, wyjdźmy. Tak, zetnę jeszcze w ogóle to drzewo. Dobra, prawie się ścięło. Tak wygląda mój domek. Myślę, że całkiem fajnie. Tak wygląda bok, drugi bok wygląda bardzo podobnie. I tak, o kurde, tylko sobie wyskoczę. I tak oto się prezentuje to wszystko. Są tutaj tak zwane innowacyjne drzwi. Wymyślił je Roxu Coxu, RoxMB. Po prostu, jeżeli nie otworzymy tego trapdora, to za nic nie wyjdziemy. O, obojętnie, nawet jeżeli tego zostawimy otwartego, i tak nie wyjdziemy. Więc to jest bardzo fajne według mnie. Tutaj mam taki pokój, w którym jeszcze nic nie mam, dlatego jeszcze nie zagospodarowany, tak samo jak tutaj. Na samej górze mam magazyn. O, tutaj mam magazyn na śmieci i tak dalej, a tutaj mam mój pokój, w którym śpię. Tutaj specjalnie tak jest jakby co, żeby nie było, że ja nie daję niczego. Dobra, teraz sobie wyjdźmy. Jeśli zejdziemy niżej, to mamy coś takiego. Tutaj mam mini farmę z nieskończonym źródełkiem wody. Tylko sobie to zwiększę. Dobra. Tutaj mam jeszcze piecyk i tutaj idę moim tunelem tajnym, który wykopał Kret. Tu idę, tu mam portal do Netheru. Tutaj nic, idziemy, idziemy. Tutaj jest lustro wody, można powiedzieć. Chodźmy i jesteśmy w domku Wladimira. Połączone to mamy. Jego domku tak od środka nie będę pokazywał, bo on piękny za bardzo nie jest. Tak się prezentuje. Tutaj jest wejście do kopalni. Dam shadery, które to rozjaśnią. Te ostatnio fajnie rozjaśniały. No. Ciekawe, czy ktoś jeszcze w ogóle pamięta te shadery. Tutaj jest spawner zombiaków, który znaleźliśmy w pierwszym odcinku. Tam jest farma. Więc chodźmy dalej. O, one super są. Fajne naprawdę. O, wyrównał tutaj nawet. Tutaj jest farma. Turka.
No i on nie wiem, gdzie on mieszka. Na razie te osoby, które dodałem, się nie odezwały. Więc nie wiem. Więc Jay. Nie będę tylko rozwalał. O, świnka. Taka fajna. Jakby co, mam 160 FPS-ów, jak nagrywam frapsem, bez problemu. Więc dobra, więc to by było na tyle ze zmian na naszej wyspie, więc w sumie pożegnam się z wami, no bo co innego mam zrobić. To jakby co, to są zwierzątka, tutaj są jakieś skrzynki, turka. Tutaj mieliśmy wielki las, ale został zacięty. Więc dobra, tylko zmienię te shadery na te epickie. Chociaż te mi się szczerze bardziej podobają, ale te są jeszcze fajne, ale o, mam na nich 60 FPS-ów, wow. Bardzo dużo. Ale te są ładniejsze dla większości z was, więc będę grał na tych. Więc dobra, to byłem ja, RaDzio, ja się z wami żegnam. Pa, pa.